W hokeju też się liczy też szczęście, nie? Bez szczęścia tak naprawdę no, nie da się wygrać. W dogrywce mieliśmy słupek, w karnych nie mieliśmy też szczęścia, niektóre krążki gubiliśmy, bramkarz też bardzo dobrze bronił. No cóż, no taki jest hokej. Mimo woli walki i oddanego serca na lodzie przegraliśmy ten mecz, ale tak naprawdę nie czujemy się przegrani, bo walczyliśmy do samego końca. Myślę, że będę go wspominał bardzo dobrze. Nigdy nie byłem na tak dużej imprezie sportowej. Zrobiło to bardzo dobre, dobre wrażenie, bardzo duże wrażenie na mnie. E, mam nadzieję, że będzie więcej takich imprez i że będę w nich uczęszczał. No tak naprawdę wróciliśmy tutaj po dwudziestu czterech latach. E, zobaczyliśmy, jak to wszystko wygląda. E, zebraliśmy na pewno duże doświadczenie, bardzo duże doświadczenie. Mam nadzieję, że pokazaliśmy się z bardzo dobrej strony. Jak mówię, walczyliśmy w każdym meczu na sto procent, oddawaliśmy swoje zdrowie. Nasi koledzy na przykład, jeden ma złamany obojczyk, drugi ma coś ze szczęką. Rzucaliśmy się pod strzały, robiliśmy wszystko, aby ten wynik był wyrównany. No niestety, no, nie poszło to po naszej myśli, ale myślę, że w następnych latach już będzie wszystko dobrze.